Czy to, że czasami się boisz, czujesz lęk i niepokój, oznacza, że jesteś niepewną siebie osobą? No nie. Ale jeżeli brak pewności siebie sprawia, że czujesz paraliż przed postawieniem konkretnego kroku na drodze do twojego celu, albo nie potrafisz stawiać granic, mówić nie w sytuacjach, które nie są twoje, które cię ranią, albo nie czujesz, że możesz swobodnie siebie wyrażać, to są to sygnały, które mówią, że warto nad tą pewnością siebie popracować. Mitem jest, że pewność siebie to cecha wrodzona. Jeżeli jej nie czujesz, to znaczy, że już nie da się z tym nic zrobić. Ja jestem tego żywym przykładem. Urodziłam się w malutkiej miejscowości. W większości wychowali mnie dziadkowie. Nie miałam łatwego startu. Byłam dzieckiem bardzo nieśmiałym, bardzo wycofanym, wręcz introwertycznym. A w dorosłym życiu często zdarzało mi się bać mówić nie i stawiać jasno granice w sytuacjach, które nie były dla mnie dobre. Dziś nie mam z tym najmniejszego problemu, ale nie dlatego, że nagle przestałam się bać, tylko dlatego, że nauczyłam się działać pomimo lęku. I właśnie tego chcę nauczyć także Ciebie. Już za kilka dni premiera mojego wideobooka Pewność siebie od zera. Obserwuj, żeby być na bieżąco.